Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj poznamy literkę Ź. Duże Ź, małe Ź. Zobaczcie, jak się pisze Ź. Z i z kreseczka w prawą stronę. I tak samo z małą Ź. Teraz powtórzmy sobie literki z literką Ź. Aź, eź, oź, uź, uź, yź, ęź, ąź. Zwróćcie uwagę, że literka Ź z U, U skreskowanym i z U zwykłym wymawia się tak samo. Uź, uź. A teraz powtórzymy sobie wyrazy sylaby, sylabowe. Źródło, źródło, źrebię, źrebię, wyobraźnia, wyobraźnia, późny, późny, luźny, luźny, gałąź, gałąź, maź. Przepiszcie sobie te wyrazy do zeszytu i zapraszam na część drugą.